Witajcie, graciarze! Widziałem, że bardzo podobał Wam się film na temat dużego Fiata, o którym zapomniałem. Wiele osób mówiło, jak to możliwe, że zapomniałeś o dużym Fiacie? Kochani, tak to w życiu jest, że czasem się zapomina. Takie jest życie. Ale dzisiaj historia, która w porównaniu z tym, co mi się wydarzyło, że zapomniałem o Fiacie o, na dziesięć lat, o, dziesięć lat to nie jest tak długo. O tym Fiacie właściciel może nie tyle zapomniał, co zostawił go w spokoju na ponad czterdzieści lat. No, w międzyczasie umarł i odkryli prawdę wnukowie. Ale o tym niech opowie Wam Piotr. Piotr, który no, jakiś czas temu pojechał do Legnicy po tego Fiata. Piotra poznaliście, on dzisiaj niestety nie może podjechać. Ma moje błogo... Ja mam jego błogosławieństwo na to, aby przedstawić tę historię. Piotra poznaliście przy okazji takiego strasznie brzydkiego Fiata, którego ratowaliśmy, a którego jednak nie było sensu ratować. Tamten był czerwony, tego kupił w podobnym czasie. Jedna była tylko mała, subtelna różnica. Tu wiedział, że ma do czynienia z typowym, można powiedzieć, kwietnikiem, ozdobą, ozdobą takiego miejsca jak to, ale o tym kiedyś Wam opowiem. Dobrze, oddaję głos Piotrowi, który jakiś czas temu pojechał właśnie po tego Fiata. Było to dwa lata temu.
Wszystko i to było tutaj tak połączone, jak my żeśmy się dostawali do tego garażu, że otwierając jeden zamek, takie bolce były w ścianie, one się dopiero otwierały przy tej zębatce, dopiero ten garaż można było otworzyć. Więc jak my się dostaliśmy, ja musiałem to wszystko po kolei po prostu dookoła całej obramówki ciąć, żeby się w ogóle dostać do tego, bo inaczej drzwi nie drgnęły.
Ja nawet, wiesz co, pomyślałem sobie, że dziadek gdzieś kasę pancerną rozebrał i przemontował ją na te drzwi.
To jest wszystko z kopalni u nas, bo to wszystko takie rzeczy robili u nas na zamówienie.
Mhm.
No to dlatego też taki punkt, jak dziadek te klucze zgubił, to on już się nie dostał, bo to kiedyś nie było akumulatorowej, nie wiem, szlifierki, żeby to przeciąć, tylko wszystko na kabel.
Zima w pełni, koniec listopada, człowiek jest w Finlandii, śnieg jest, ale nie będziemy mówić o, o tym, tylko o dużym Fiacie, który znalazł się tym, w tym garażu, to jest który rocznik?
siedemdziesiąty dziewiąty.
I w którym roku on tu zaparkował?
Gdzieś w osiemdziesiątym drugim maksymalnie.
osiemdziesiąty drugi, a mamy dwudziesty trzeci, czyli czterdzieści jeden lat.
Tak.
Dziadek, yy, dziadek jeździł tym samochodem, marzył o nim, zbierał dolary, yy, oni sprzedawali kryształy, tam jeździli po Jugosławii, tak, Turcja, Jugosławia, oni to kupowali, sprzedawali.
Jugosławii, z tego co tata mówił.
Zakupił wymarzony samochód i pojeździł, pocieszył się może dwa trzy lata i zgubił klucze do garażu.
Znaczy tata mi opowiadał, bo, bo ja znam tę historię, która jest niesamowita. Tata mi opowiadał, że e, dziadek kupił samochód i trzymał go pod domem.
Tak, on go trzymał pod domem.
Bardzo się bał, żeby nie ukradli mu kół.
Tak.
Postanowili z sąsiadami wybudować te garaże, które tutaj są, potem wszystkie je się skręci. No i dziadek ten samochód tutaj stawił i zamknął go tak, żeby nikt absolutnie się nie dostał. Tyle, że zgubił klucze.
Tak. Tak, on miał motorynkę specjalnie tutaj, mieli motorynkę, odstawiał ten samochód do garażu i wracał motorynką do domu. No i tak się złożyło, że klucze przepadły. Potem opowiadał mi, kiedyś mówił, że mnie zaprowadzi, pokaże, tylko że już ze starości po prostu nie pamiętał, zapomniał, gdzie to jest. Mówił nam zupełnie inny kolor drzwi, my żeśmy tego szukali, ale no, no, no nie dało rady. Dopiero po śmierci w dziewiętnastym roku, w dwudziestym pierwszym roku z tatą stwierdziliśmy, że postaramy się odszukać ten garaż. Pochodziłem po urzędach, oni dali mi mapy, te mapy były nieaktualne, chodziliśmy po zupełnie innych rajkach. E, <laughs> wspinałem się na dachy.
No właśnie, bo, bo jest też ciekawa historia, jak ten samochód został tu znaleziony.
E, tak, e,
Torba, telefon świecący
tak, e, na lince, na kablu, e, telefon podpinałem, włączałem kamerę i po prostu od garażu do garażu wpuszczałem telefon, żeby go znaleźć.
w każdy komin, bo tych kominów tu jest bardzo dużo.
Tak, a też punkt jest taki, że ten komin jeden jest po środku, drugi jest na końcu. Środkowy jest zapchany i dopiero w większości tych garaży można tym ostatnim e, się dostać. No jak na, nawet tym telefonem się dostałem, no to nagrywało mi belki, które były na, na ścianie, więc nie było wiadomo.
Mhm.
I dopiero któregoś dnia wypożyczyliśmy sobie szlifierkę i pochodziliśmy kilka garaży, to nawet będą widoczne dziury, żeśmy po prostu robili małe kwadratowe dziurki, żeby wsadzić sobie kamerę czy nawet latarkę i zobaczyć, co tam stoi.
I ten garaż którym strzałem jest?
To był chyba czternasty albo trzynasty garaż.
No to ładnie. A ty, Kevin, który jesteś rocznik?
Tak. Ja dziewięćdziesiąty ósmy.
Czyli ten samochód znasz tylko i wyłącznie z opowiadań.
Tylko z opowieści. To dziadek mi zawsze opowiadał, ale tak jak mówię, on obiecywał, że pokaże, ale sam nie wiedział, gdzie on stoi.
No tak, ale takich bajkopisarzy to pełno znamy. Ja mam wnuczku samochód, ale ci go nie pokażę, bo zgubiłem klucz.
Tak. Tak. To dziadek nawet tacie nie chciał pokazywać, jeszcze jak zanim ślub wzięli rodzice. Tato go tutaj podwoził kiedyś, bo dziadek coś tam chciał wziąć z garażu.
Ale zawsze było. Henryk, ty staniesz tam, ja przejdę, ja do ciebie przyjdę, ja ci nie pokażę.
Aha.
Nie wpuszczał dziadek nikogo do tego garażu.
No to po czterdziestu jeden latach to kiedyś wyciągano czołgi z bagien, a nie duże Fiaty z garaży. No bierzemy się za robotę i na lawetę go wstawiamy. No co on ma tu biedak stać kolejne, kolejne ileś tam lat.
Tak. Tak, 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 tak.
Kochani, czysta poezja. Zobaczcie, jak ta rdza w piękny sposób pochłania ten samochód. Aż trudno uwierzyć, że stał sobie w spokoju czterdzieści lat. czterdzieści lat, które odcisnęło na nim swoje piętno. czterdzieści lat, kiedy przyroda upomniała się o swoje. On jest piękny, epicki. Wiecie, są trzy rodzaje utworów. Liryka, epika i dramat. Tutaj mamy do czynienia z epiką i dramatem w jednym. Zobaczcie, jak pięknie to wszystko wygląda. To jest bardzo piękne. Każdy element wygląda jak misternie utkany przez naturę. Każdy element tego samochodu mówi o sobie: tak, stałem przez czterdzieści lat w garażu. Zapomniany. Tęsknota sprawiła, że zacząłem zwyczajnie w świecie gnić. Zobaczcie, jak pięknie wygląda licencja Fiat. Jakie to jest piękne, jakie to jest wręcz epickie. Licencja Fiat. Duma polskiego przemysłu. Fiat sto dwadzieścia pięć P, a w zasadzie polski Fiat sto dwadzieścia pięć P. M R osiemdziesiąt, M R siedemdziesiąt pięć. Samochód, który był marzeniem bardzo wielu Polaków. Zanim pojawił się Polonez, można powiedzieć, że to było jedno wielkie marzenie. osiemdziesiąty pierwszy rok, kiedy podobno stanął w garażu, no to muszę powiedzieć wam, że nieźle to wyglądało, skoro już przez kilka lat tak wyglądały błotniki, że trzeba było coś z nimi zrobić. Może była jakaś stłuczka, ja nie wiem. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Ten zderzak, ten pas, to wszystko, co mamy do czynienia, jest po prostu piękne. Rdza.
Rdza. Podobno kiedy rdza jest wszędzie, tak bardzo się nie rzuca. Zobaczcie, pompa hamulcowa. Nie wiem jak wy, ale dla mnie te wszystkie elementy w tym samochodzie wyglądają jak jedno wielkie dzieło sztuki. Cóż, nie uważacie podobnie? Druga strona tego Fiata. Zobaczcie. Lampy zmienione. Rdza. Rdza. Rdza pochłania ten samochód. To nie jest ten typ, którego powinniśmy kiedykolwiek zamienić na samochód. To jest kawałek historii, którą należy zostawić ze względu na pamięć po starszym panie, jego historię, ale także jako świadectwo czasów, kiedy ludzie uważali, że samochód był czymś więcej niż I jedni dbali o te samochody, bardzo, ale to bardzo dbali. A inni najzwyczajniej w świecie po prostu stawiali je do garażu. Czy ten czas nadszedł? Sądząc po nadwoziu chyba nie, ale wydaje mi się, że starszy pan absolutnie nie zdawał sobie z tego sprawy, co działo się z jego samochodem. Był przeświadczony, że jest bardzo bezpieczny w garażu, a to, że jeździ, a to, że nie jeździł nim, świadczyło tylko o tym, że nabiera wartości. Rzeczywistość była zupełnie jednak inna. Fiat zamiast nabierać wartości, być lokatą kapitału, zaczął przekształcać się w nowoczesną rzeźbę. Rzeźbę, która była zupełnie inna niż to, co znamy. Rzeźbę nowoczesną, coś, co wiele, wiele lat sobie stało w ciszy, w spokoju. Nie wiem jak wy, ale ja wiem, że ten Fiat chyba by już nie zapalił. Nie wiem, może tak, może nie. Dla mnie nie ma to absolutnie żadnego znaczenia. Wydaje mi się tylko, że należy go pozostawić w takim właśnie stanie. Wehikuł czasu. Choć z drugiej strony zobaczcie, siedemdziesiąt trzy tysiące, to pan troszeczkę jeździł. <laughs> Zobaczcie, uwielbiam takie artefakty. Tutaj jest szyba, trochę rzeczy. Z tego względu, że Fiat, mimo że stał w garażu przez wiele, wiele lat, to był zamknięty na, można powiedzieć, na cztery skoble. Oryginalna tablica, zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Cały ten samochód jest czymś wyjątkowym. Zobaczcie.
Mapa przyrodnicza, przepraszam, mapa przeglądowa Europy, Czechosłowacja. Co my tutaj dalej mamy? Mamy Europę. Mamy instrukcję użytkowania namiotu Mikrus dwa. Mapy, wspomnienia, co należy robić. Bułgaria. Bronek. Dziadek miał pewnie na imię Bronek. Który jest rok wydania tej mapy? Niestety chyba nie znajdę, albo nie umiem szukać. Sprób- Spróbujemy znaleźć. Może gdzieś tutaj jest data, na w którym to wygląda, w którym to było roku. Legenda, Sofia. A może z drugiej strony gdzieś to znajdziemy. Który to mógł być rok? Tu jest notka na temat tej mapy, ale niestety no, jest nakład, ale nie widzę niestety daty. A to wiele by mogło nam powiedzieć o tym, kiedy ktoś tym samochodem pojechał ostatnią w podróż. A może to nie była wcale ostatnia podróż. Mamy kolejną, że zobaczcie, piękny artefakt. Etui na dokumenty, na naklejkę, pamiątka. Wyjeżdżając za granicę należało mieć taką naklejkę, P L-kę. Tutaj Fiat ma, myślę, że podobną. Polski Związek Motorowy, piękne etui. Przepraszam, to już, to jest nie żadne etui na naklejkę, tylko to jest wyraźnie napisane. O, spadło mi to. P K O i narysowane coś w stylu malucha, czyli to jest etui na książeczkę, gdzie zbieraliśmy pieniądze. Sarabin. Proszę bardzo, ktoś był też. Tutaj mamy Budapeszt. Hmm. Widzimy, że Fiat nie próżnował. Mapa samochodowa Europy. Sarabin. Może tu jakaś mapa, jakaś będzie data. Cena trzydzieści złotych. Niestety nigdzie nie widzę daty. No cóż, o, mamy tutaj adnotacja zakładu usługowego, karta gwarancyjna Unitra Diora. To chyba nie jest od tego samochodu, albo troszeczkę zmienia to nam spojrzenie na ten samochód z tego względu, czy tu mamy radio? Nie, nie mamy radia.
No cóż, jest, może było, może ktoś zabrał. W każdym razie tutaj mamy Unitra Diora, instrukcję montażu, to jest tak do dużego Fiata. Budapeszt, mapa, kolejna Jugosławii. Dzisiaj już nam się by nie udało pojechać do Jugosławii, zapewne wiecie z jakiego powodu. To był jeden z ulubionych kierunków Polaków, kiedy tam się jeździło. Co my tu jeszcze mamy? Tu jakieś śmieci, rozerwaną stacyjkę, żeby można było ruszać. Takie auta mają ogromną wartość i to, co mówiliśmy, fajnie jest mieć jakiś ślad. Polecamy Wam magnesik z naszego sklepu GRAT. Jest magnesowy, więc wszędzie można sobie przyłożyć. I jak macie dużo gratów, a nie chcecie kupować tak dużo wlep, to sobie przykładacie w momencie, w którym jeździcie i wtedy jak się spotykamy na mieście, to wiemy, z kim mamy do czynienia. Ja założę maskę, bo troszeczkę to zaburza odbiór naszego samochodu. O! Czyż nie jest piękne? I tutaj jeszcze taka mała dygresja, nie wiem, czy warto, czy chciałbym się też zapytać Was o zdanie. Czy warto pisać o takich samochodach, pokazywać? Bo ten samochód prawie znalazł się w magazynie Classic Auto. Zrobiłem fajną sesję, kilka zdjęć, zobaczcie, jak one wyglądały. On był sfotografowany z cudu. Niestety, to jest czas, kiedy Classic Auto bardzo mocno się zmieniło i oni teraz są tacy bardzo prestiżowi. I mimo tego, że coś takiego mogłoby się znaleźć, wielu z Was pewnie z chęcią by przeczytało, to niestety nowy dyrektor artystyczny stwierdził, że to nie jest temat dla nich, że zdjęcia nie są zbyt ciekawe i lepiej pisać o bardziej prestiżowych samochodach. Ja mam trochę inne zdanie. Classic Auto, można powiedzieć, że kupowałem od pierwszych numerów. To była jedna z moich ulubionych gazet. Powiem więcej, kupowałem nawet jak się jeszcze nie nazywało Classic Auto. Nazywało się wtedy jeszcze G T Classic. Ukazało się kilka numerów. I zespół, który tworzył tę, tę gazetę, sprawiał, że długo się czekało na numer i czytało się za, można powiedzieć, od dechy do dechy wszystko, nawet ogłoszenia. A teraz nie wiem, nie wiem jak wy, ale ja kiedyś jeszcze kupowałem, mam wszystkie numery, powiedzmy do trzy lata wstecz, a później nie wiem, czy ja się zmieniłem, czy ja wyrosłem, czy zrobiłem się starym zgredem. Napiszcie, jak jest z waszym podejściem właśnie do gazet motoryzacyjnych, do Classic Auto, do Automobilisty, które z tych pism czytacie. Bo ja przyznam się szczerze, mimo tego, że Długo współpracowałem i z Automobilistą, i z Classic Auto. To dzisiaj najczęściej sięgam do Auto Świat Klasyk. Może dlatego, że pracowałem w Autoświecie, może dlatego, że tamta tematyka i sposób prezentacji pojazdów jest mi bardzo bliski. Ale nieważne, to była taka mała dygresja. Na dzisiaj naprawdę koniec. Wydaje mi się, że ten krótki, ale treściwy odcinek sprawi, że będziecie mieli ochotę zajrzeć do garaży dziadków albo do takich garaży, które są otwierane po wielu, wielu latach. Na dzisiaj to koniec. Pozdrawiam. Graty dają radę. Pamiętajcie.